Hola a todos! Buenos dias! Witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Bardzo wyjątkowym filmiku, ponieważ będzie dzisiaj super dzień, ale więcej opowiem Wam zaraz, jak troszeczkę się ogarnę. Witam się z Wami drugi raz, już bardziej ogarnięta, jestem ubrana, przygotowana, umyłam w ogóle włosy, żeby były ładne, świeżutkie, zrobiłam makijaż i słuchajcie, wychodzimy. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj bawimy się w turystkę we własnym mieście, czyli będziemy zwiedzać takie najbardziej fajne, instagramowe miejsca w Szczecinie. Pójdziemy na super jedzonko, także zapraszam Was na ten odcinek. Myślę, że zapoczątkuje on nową, fajną serię na tym kanale, gdzie będę mogła pokazać Szczecin z troszeczkę innej strony. Właśnie jakieś fajne, ciekawe miejsca, które warto zobaczyć. I będziemy ten dzień spędzać z moją siostrą, także w fajnej atmosferze. Zapraszam Was do oglądania i ja wychodzę już z domu i lecimy na autobus. Cześć, Nataszka! Hej! Jesteśmy w pierwszym miejscu, czyli spotkanie Rusałka. Jesteśmy naprzeciwko Jasnych Błoni.
Nie, Parku Kasprowicza.
Parku Kasprowicza. Czuję się jak debil, jak tak nagrywam. Strasznie się zestresowałam. Dobra, trudno, i tak mnie tu nikt nie zna. Co bierzemy? Bierzemy tost francuski i focaccię z kurkami. Dostałyśmy jedzonko, mamy tost francuski i focaccię, tak jak Wam właśnie powiedziałyśmy. I zabieramy się za jedzenie, bo jesteśmy po prostu bardzo głodne i zaraz damy Wam małą opinię na temat tego miejsca. Obie jesteśmy tutaj pierwszy raz, więc też fajny, rzetelny test. Jesteśmy już po jedzonku i naprawdę z czystego serca polecam. Obie rzeczy były przepyszne. Focaccia z kurkami i tost francuski.
Pierwsza klasa, po prostu były cudowne i miejsce jest naprawdę bardzo, bardzo śliczne, ma fajny vibe i bardzo mi się podobało. Dostałyśmy wodę też w ogóle na początku w cenie i właśnie, nie wiem, no bardzo mi się podoba, super zaczęty dzień, talerzyki, wystrój, w ogóle miejsce. Zobaczcie, tutaj siedzimy sobie na takim mini ogródku. Co prawda jest ulica, to jest troszeczkę minus, że wiecie, no tak jak słychać, że nie jest to w jakimś parku czy coś.
Jakoś mi to nie przeszkadzało w sumie. Jak tak siedziałyśmy, to nie zwróciłam na to uwagi.
No mi też generalnie. No, ale w środku też jest dużo bardzo fajnych miejsc, także polecam tą miejscówkę.
Ale to
Jak będziecie w Szczecinie, to koniecznie wbijajcie. No i za całe nasze śniadanko zapłaciłyśmy pięćdziesiąt trzy złote, także uważam, że naprawdę spoko, jesteśmy najedzone obie, więc super. Jeszcze tak powiem, że przy wyjściu zauważyłyśmy, że można kupić sobie chleb na wynos.
jest taki, który dają do tych e, dań.
Tak, więc też super, tak trochę jak w Charlotte.
Właśnie tak, no to
Idziemy teraz dalej, więc zapraszamy na kolejne super miejscówki.
Ten dzień był czymś dla mnie naprawdę bardzo wyjątkowym.
Cały
Cały spędzony z siostrą na bardzo fajnych aktywnościach w Szczecinie. Mieszkamy tutaj od urodzenia, więc fajnie było ten dzień po prostu spędzić troszeczkę w inny sposób. Wyjść rano i wrócić do domu dopiero wieczorem, przejść całe miasto pieszo, odwiedzić kultowe miejsca właśnie w Szczecinie, takie jak na przykład tutaj widzicie Jasne Błonia. Nie zawsze zwracamy uwagę na rzeczy dookoła nas, a ten dzień pozwolił mi dostrzec fajne rzeczy właśnie w moim mieście.
Przyszłyśmy sobie właśnie z parku Kasprowicza na Jasne Błonia i jest to taki, tak jak właśnie rozmawiałyśmy przed chwilą, jeden z większych parków w Szczecinie. No niestety, jak jest gorąco, jak jest ciepło, fajna pogoda, bardzo dużo ludzi tutaj wychodzi, ale dzisiaj jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Ja lubię ten park Kasprowicza, lubię też Jasne Błonia. Szybki przystanek, zrobiło się mega ciepło.
Widzisz?
Jesteśmy teraz na takim, nie wiem jak to powiedzieć, no taki, taki deptaczek, ulica spacerowa, e, która łączy Jasne Błonia już z miastem, powiedzmy, e, z Placem Grunwaldzkim w Szczecinie, więc zmierzamy po prostu w tamtą stronę.
Deptak. No, no nie jest deptak, bo to...
Zrobiłyśmy sobie, będąc e, na śniadaniu, w spotkanie Rusełka, mini plan, co chcemy dzisiaj zrobić, co chcemy zobaczyć, pokazać, także lecimy dalej i widzimy się za chwilę. Jak będą właśnie jakieś mega fajne miejsca, to będziemy wszystko Wam pokazywać i opowiadać.
Jesteśmy teraz na deptaku Bogusława. Tak, jesteśmy na ulicy Rajskiego, na której powstało bardzo dużo fajnych miejscówek do jedzenia, kawiarni, lodziarni.
Rajskiego.
Pokażemy Wam idąc.
I kilka ulic się łączy jakby w taką, taką strukturę właśnie miejsc po prostu.
Jesteśmy...
To to, że jakby jest kilka ulic i na nich jest po prostu dużo różnych miejsc z opcjami jedzenia, lodów, kawy.
Tak. Kiedyś w Szczecinie tego nie było, a teraz to jest takie miejsce, gdzie znajdziecie tak naprawdę wszystko i są super miejscówki. I obie bardzo lubimy to miejsce, także przejdziemy się tędy. Jest to bardzo blisko centrum, więc wszystko spacerkiem. W ogóle najprawdopodobniej dzisiaj praktycznie w ogóle nie będziemy używały komunikacji miejskiej, bo po prostu będziemy sobie przechodzić.
Wszędzie sobie przejdziemy. No tak jak turyści.
Także tak.
I jakby, no właśnie najlepiej zacząć sobie od Rajskiego i pójść w kierunku takiego.
Tak, idziemy właśnie w kierunku deptaku. E, jesteśmy na ulicy Rajskiego i lećcie z nami.
No.
Pokażemy Wam kilka fajnych miejscówek po drodze. Oczywiście nie będziemy wchodzić, bo jesteśmy najedzone, ale zapraszam. Tutaj mamy kawiarnię Buenos Buenos, ale tutaj byłam kiedyś, chcę Ci powiedzieć. Byłam tutaj z mamą, tak.
Było?
I to jest taka, to jest, nie wiem, z rok już otwarta.
A to nie jest nowe? Bo ja to mamie ostatnio mówiłam, powiedziała, że o, jakieś fajne.
Ona tutaj była ze mną.
Aha.
To jest taka palarnia kawy. Kawa jest tutaj naprawdę bardzo dobrej jakości i byłam. I teraz aktualnie no nie piję kawy, więc
Nie, najpierw jeszcze powiedz coś innego.
jak dalej pójdziecie, to prosto jest kolejne miejsce z kawą i tak naprawdę jedna na drugiej kawiarni.
Tam potem bubble tea.
Tak, dosłownie obok tutaj mamy bubble tea, bardzo dużo miejsc, a naprzeciwko już Wam pokazuję. Naprzeciwko mamy... Ej, ładne auto, <laughs> ładny kolor. To są moim zdaniem jedne z lepszych lodów w Szczecinie. Są to takie lody porcjowane, gałkowane, lody Marczak, tak, naturalne.
Naturalne.
I mają super ciekawe smaki. Wczoraj w ogóle jadłam tutaj lody. Jadłam e, kajmak i sól, czyli słony kajmak. Naprawdę bardzo polecam, jak będziecie w Szczecinie. Lody Marczak. Naprawdę warto odwiedzenia. Tutaj mamy kolejne super miejsce. Chodzą słuchy by u piekarzy. Jest tutaj kawka, ciasteczka, naprawdę bardzo fajne.
Bo od tych właśnie piekarzy są dwa miejsca w Szczecinie, chodzą suchy i ciastki.
Tak, dokładnie.
Tam jeszcze nie byłyśmy.
Tam nie byłyśmy, ale tutaj jest bardzo fajnie.
Bardzo dobre ciasteczka takie.
Tutaj mamy też jakąś niedawno otwartą restaurację Korzenie, gdzie jest taka wegańska szamka. Tutaj, słuchajcie, mamy właśnie ten taki plac. Ziemniaki spółka. Tu mamy Olio, Epicka. Dużo, dużo, dużo fajnych miejsc. To, co wam powiem o deptaku, to jest takie dosyć imprezowe miejsce. Jest kilka barów, jakichś restauracji takich czynnych w nocy.
No tak w ciągu dnia jest.
Więc w ciągu dnia jest ogólnie spokój, ale generalnie w nocy odbywają się tam właśnie po prostu imprezy.
Ty byłaś?
Imprezy, raz byłam. Idziemy teraz w stronę placu Orła Białego. Jest ogromny ruch, bo w ogóle teraz na weekend w Szczecinie są regaty Dni Morza, więc jest naprawdę bardzo dużo ludzi, jest bardzo duży ruch. Ja oczywiście nie mam mikrofonu do telefonu, ale idziemy teraz w stronę placu Orła Białego. Chodźcie z nami.
I słuchajcie, teraz tutaj jest centrum, jest brama portowa. Jesteśmy teraz na mostku. I tutaj idziemy w dół, będzie Odra i właśnie przejście ze Szczecina prawobrzeże na lewobrzeże. I słuchajcie, tam w oddali, oddali są bulwary, takie jak w Warszawie, nad Wisełką, coś mniej więcej w tym stylu.
Sztownia.
Łasztownia, e, plaża mała. Pójdziemy w tamtą stronę za chwilkę, teraz idziemy tam do książnicy, czyli wypożyczalni książek. Książnica Pomorska. Jeśli chodzi właśnie o Książnicę Pomorską, ja teraz podczas ostatniej sesji na studiach bardzo dużo się uczyłam w tej bibliotece.
Mogę się, mogę się o, o wypowiedzieć.
No.
Wygląda to w taki sposób, że jest wypoży wypożyczalnia książek, no jak w bibliotece, a kolejne piętra są bardziej przeznaczone w wyznaczone miejsca, w których można się uczyć i bardzo dużo uczniów, studentów przychodzi tam po prostu, bo jest bardzo cicho.
Tak, takie do opracowania. Komputery też są.
No i to jest takie główne miejsce, w którym uczą się studenci, jeśli chodzi o taką bibliotekę.
Tak, tak, to prawda, bo jest bardzo dużo miejsca, jest fajna atmosfera.
Jest też w dobrym y, lokalizacji.
Moja siostra jutro wyjeżdża na wakacje, także chcę wypożyczyć sobie jakieś książki, więc idziemy szybciutko do środka, jako że jesteśmy tutaj blisko. E, może pokażemy, co moja siostra wypożyczy. Ja w ogóle mam ze sobą książkę, więc
Przy okazji pokażemy miejsce, w którym spędzamy dużo czasu.
trzy czwarte czasu podczas y, sesji i końca roku, no.
Ja podczas roku szkolnego całego.
No, to prawda. Mam przy sobie książkę, którą aktualnie czytam. Może gdzieś potem znajdziemy chwilkę, żeby poczytać. Widzowie, coś dla mnie. Natasza, zobacz.
Wypożyczone.
Jesteśmy tutaj już chyba pół godziny. Moja siostra nie może się zdecydować.
No bo te, co chciałam, są wypożyczone.
Więc teraz uwaga, robimy mini challenge. Ja losuję, wybieram mojej siostrze książkę, którą będzie musiała przeczytać i na którymś vlogu da nam recenzję tej książki. Co wy na to? Lecimy. Dobra, znajdźmy coś.
Ale jakiego chcesz gatunku? Może najpierw tak.
No taka młodzieżowa niech będzie. O!
Ojej, a może jakaś nie...
Nie dałem. A, czytałaś to?
Mm.
Czy czytałaś tą książkę?
Nie.
Nie czytałaś tej książki?
Nie.
A oglądałaś ten film?
Nie.
Ze mną go oglądałaś.
Nie, są oglądałam trzy kroki od siebie.
No to bierzesz to.
A mogę w miękkiej okładce?
A jest?
Jest obok.
Mm.
To jest piękna historia, cudowna jest ta historia. To jest jedna z moich ulubionych książek takich nastoletnich.
To może zróbmy tak, że wybierzesz trzy i z tej wybiorę.
Nie, bierzesz tą.
A, bo ja nie wiedziałam, co nagrywam. A możemy jeszcze pójść do jakichś innych gatunków.
Ale to jest też fajne. No dobra, to ja ci pokazuję trzy opcje. Tą albo tą. I wychodzimy stąd, nie ma czasu.
Jeszcze proszę, chodźmy dalej jeszcze.
Jezu, w końcu wyszłyśmy. Idziemy dalej. Słuchajcie, co prawda w Szczecinie nie ma takiej typowej starówki, natomiast jest to taki, taka stara, stare miasto, taka część właśnie starego miasta w Szczecinie, połączona z Zamkiem Książąt Pomorskich.
Stare miasto.
I słuchajcie, tutaj jest też dużo bardzo fajnych miejsc do jedzenia i my idziemy sobie na taki obiadowo lunch, jest godzina szesnasta, więc jesteśmy już trochę głodne. I idziemy sobie w sumie, to jest taka kawiarnia, bym bardziej powiedziała. Kurczę, słuchajcie, miałyśmy ochotę, żeby przyjść sobie na sałatkę właśnie taką lunchową i jest tylko do czternastej i dodatkowo nie ma e, takiej, którą chciałyśmy, także niestety wychodzimy, ale Kardamon też bardzo fajne miejsce na kawkę, na ciastko. E, i idziemy dalej, znaleźć coś po prostu takiego bardziej obiadowego. Szukamy dalej jakiegoś fajnego miejsca, jesteśmy już teraz przy zamku e, i idziemy obczaić jedną miejscówkę, którą e, znamy, ale nie wiemy za bardzo, e, co mają tam po prostu w menu. Szczerze mówiąc, serio czuję ten vibe bycia turystą, bo jestem już tak zmęczona i szukamy jedzenia, wchodzimy do jednego miejsca, oglądamy menu, wychodzimy. Normalnie tak jakbyśmy były turystkami, więc czuję ten vibe. No i mamy naszą wymarzoną, wyczekiwaną sałatkę Cezar. Zajadamy się, bo już jesteśmy bardzo głodne. Tak jak wam mówiłam, robię album dla mojego chłopaka i znalazłam teraz w moim plecaku w ogóle, słuchajcie, paragon z Sagrady Familii sprzed roku i paragon, jak byliśmy na tapas w Maladze, więc ja to dzisiaj wkleję do albumu, bo jestem bardzo zadowolona, że to znalazłam, bo wiecie, to zrobi bardzo fajny efekt. No i w ogóle tutaj znalazłam moją starą, stary naszyjnik, ten taki z wakacyjny, z muszelkami. Jesteśmy teraz na Bubble Tea w Bubble Joyu. Wybrałyśmy teraz, uwaga, jest to smak miesiąca, czyli Peachito z kulkami mango. Taste test. Bardzo dobre, orzeźwiające.
Mhm.
Słuchajcie, zaraz patrzcie na drugi napój. I drugi napój to jest mleczny melon, tak? Mleczny melon i galaretka winogrono.
No i tutaj skończyłyśmy właśnie nasz dzień jako turystka w Szczecinie.
Po powrocie padłyśmy zmęczone.
Dziękuję za oglądanie, buziaki!